Siemanko, witam w kolejnym poradniku z serii, w zasadzie nawet nie wiem, czy to będzie jakaś seria. W jednym z komentarzy padła prośba o omówienie przysiadu overhead na dwa odważniki, więc pomyślałem, że to jest świetny pomysł, natomiast dziś zajmiemy się przysiadem na jeden odważnik ze względu na to, że jest to progresja do przysiadu oburącz nad głową, który jest zdecydowanie trudniejszy. Także omówimy sobie przysiad overhead, czyli z ręką, z ręcami nad głową. Dlaczego, po co w ogóle i tak dalej. Nie zapomnijcie, że wszelkie odcinki z odważnikami kulowymi na tym kanale są sponsorowane przez firmę A X O, producenta sprzętu fitness maści wszelkiej, w tym odważniczków kulowych, takich jak te za moimi plecami, na które to odważniczki z kodem LUDUS macie pięć procent zniżki. Także serdecznie zapraszam do kupna. Na sklepie na chwilę obecną nic nie ma już, bo wiadomo, pandemia, wszyscy wykupili, bo były dobre ceny, jeszcze z kodem. Natomiast y, przewidywana jest niebawem jakaś dostawa zapewne, także śledźcie stronę axo kropka p l. Tymczasem przejdźmy do rzeczy. Na wstępie należałoby wspomnieć, że przysiad overhead, czyli z ciężarem generalnie nad głową, to jest ćwiczenie dość specyficzne, raczej średnio przydatne w życiu codziennym, ze względu na to, że bardzo rzadko przysiadamy trzymając cokolwiek nad głową. Jest to raczej ćwiczenie, nawet nie raczej, tylko na pewno bardzo specyficzne, przede wszystkim w dwuboju, czyli w podnoszeniu ciężarów olimpijskim, gdzie bardzo często dużo jest tego przysiadania nad głową, zwłaszcza w rwaniach. No i w ketelkach w zasadzie jest to raczej urozmaicenie. Jest to ćwiczenie specyficzne, to znaczy, że żeby się do niego przygotować, trzeba robić to ćwiczenie. I miałem to powiedzieć później, ale skoro już o tym mowa, to tą najważniejszą rzecz w zasadzie, która się tyczy treningu ciężaru z przy-, przysiadu z ciężarem nad głową, e, powiem już. To znaczy, żeby nauczyć się przysiadać nad głową, ciężarem nad głową, wbrew temu, co e, mogłoby się wydawać po obejrzeniu e, połowy YouTube'a na ten temat, nie ma lepszego ćwiczenia do nauczenia się tego niż przysiadanie z ciężarem nad głową. Czyli jeżeli chcesz się nauczyć ruchu, jakiegokolwiek ćwiczenia, to przede wszystkim musisz robić to ćwiczenie, a w drugiej kolejności przygotowywać się do niego innymi sposobami, innymi metodami, używając innych ćwiczeń, mobilizacji i tym podobnych rzeczy. Koniec, kropka. Owszem, czasami jest tak, że poziom mobilności danego delikwenta jest na tyle słaby, że musi poczynić jakieś w pierwej kroki, wprawki, żeby w ogóle za- móc zacząć łapać się za jakiś ruch. Natomiast najczęściej, nawet w takich bardzo ciężkich przypadkach, okazuje się, że robienie ruchu szczątkowego, ale właściwego, czyli w tym wypadku przysiadu z ręką nad głową, jest najlepszą metodą, żeby się zacząć wprawić i żeby poprawiać ten ruch. Więc najważniejsze, żeby mieć praktykę, żeby wprawiać się już pod to ćwiczenie główne, w tym wypadku przysiad z ciężarem nad głową i właśnie ważniejsze od zakresu jest wykonywanie ruchu poprawnie. Poprawnie to znaczy ruch jest połączeniem trzech rzeczy: mobilności nad głową, stabilizacji korpusu plus całego tego układu i przysiadu. I cały problem właśnie z tym ćwiczeniem polega na tym, że trzeba mieć bardzo przyzwoitą mobilność w obrębie, mobilność i umiejętność stabilizacji w, w całym dosłownie ciele. Przez to, że jest to tak obszernie jakby, tak bardzo wielostawowy ruch, no nie wiem czy nie najbardziej na świecie, bo po prostu wszystko musi względnie funkcjonować i w ładnym zakresie ruchu, i w tym zakresie jeszcze trzeba umieć wygenerować siłę. Stąd wynika masę problemów. I teraz nie ma recepty jednej uniwersalnej dla wszystkich, jak w zasadzie ze wszystkim, co robimy w treningu siłowym, tylko że nie do wszystkich to jeszcze dotarło. Ale nie ma recepty uniwersalnej, bo po prostu u każdego może leżeć coś innego. Jeden może mieć problem z mobilnością nad głowę, a drugi może mieć problem ze stawem skokowym, trzeci może mieć problem z biodrami, czwarty może mieć problem z odcinkiem piersiowym. To wszystkie rzeczy się łączą w overheadzie, więc w każdym z tych mm, zakresów należy mieć jakąś tam przyzwoitą mobilność. I paradoksalnie można pracować nad każdą z tych rzeczy pojedynczo z osobna, co ma sens tylko w wypadku, kiedy mamy zdiagnozowane, gdzie jest największy problem. Natomiast generalnie najlepszym sposobem, żeby się tego nauczyć, jest przysiadanie z e, ciężarem nad głową. Co musi być zrobione dobrze? Musi być zrobiony dobrze przysiad. Jak wygląda poprawny przysiad i jak on, e, jak ewentualnie go mobilizować? Linki będziecie mieli pod spodem w komentarzu. Zrobię taką playlistę z wszystkich odcinków w ogóle o przysiadzie, o których mówiłem, bo przede wszystkim mm, macie z tym ciężarem przysiąść, więc to, co się dzieje tutaj na dole z biodrami, ma być takie, jak książka pisze, więc linki z całą playlistą rzeczy pomocnych w przysiadzie, które mi się udało nagrać, będziecie mieli pod spodem. Bardzo fajnym ćwiczeniem, które gdzieś tam można zutylizować W kontekście przysiadu z ciężarem nad głową jest na przykład przysiad kozacki i tutaj będziecie mieli link do materiałów stworzonych przez mojego dobrego kolegę z Krakowa, Piotrka Kowalika. Drobne różnice w przysiadzie takim zwykłym, a tym z ciężarem nad głową mogą być takie, że w zależności od budowy danego człowieka może się okazać, że nieco łatwiej będzie przysiąść z tym ciężarem nad głową, jeżeli staniecie szerzej, ale pod warunkiem, że pozwolą na to biodra. Stąd ten przysiad kozacki, który gdzieś tam tą mobilność w biodrach fajnie poprawia. Są też ćwiczenia typu żaba, które gdzieś tam może kiedyś nagram lub one mogą też się znaleźć w tych materiałach od Piotra, o ile pamiętam. Także przede wszystkim, żeby przysiąść z ciężarem nad głową, to musicie się czuć swobodnie w przysiadzie samym w sobie jako takim. Swobodnie oznacza to, że ja mogę teraz przysiąść i czuję się wygodnie jak dziecko, czyli przysiad pasywny czy to aktywny, no może nie pasywny powiedzmy, musi już wyglądać bardzo przyzwoicie, czyli proste plecy i ma być swobodny, macie się w nim czuć jak dziecko. Czyli to ma być pozycja, w której pasywnie jesteście w stanie odpoczywać. Pasywnie, czyli na rozluźnionych mięśniach, na, na rozluźnionym ciele, nie? Druga rzecz. Ciężar przenosi korpus, więc on musi być poza tym, że mm, przede wszystkim stabilny, czyli odcinek tutaj lędźwiowy, brzuch, to wszystko ma być przede wszystkim stabilne. Z mobilnością tych, tych odcinków zazwyczaj nie ma problemu, natomiast to ma być silne, żeby przenosić obciążenie. Dalej mamy odcinek piersiowy, który musi być mobilny. Odcinek piersiowy i od razu staw ramienny. I tutaj właśnie wchodzą nam w grę takie ćwiczenia jak na przykład armbar, o którym niejednokrotnie wspominałem, będzie w linku w komentarzu odniesienie, tam w tym linku będzie zaznaczony konkretny moment w jednym z moich starych vlogów, w którym mówię o armbarze. Jest to świetne ćwiczenie do nauczenia się poprawnego ustawienia i napięcia łopatki i stawu ramiennego. Jest to też ćwiczenie dobre rozgrzewkowe pod kolejne ćwiczenie, które już uczy nas poprawnej pracy w większym zakresie ruchu, czyli do tureckiego wstawania, i to jest tureckie wstawanie jest kolejnym świetnym ćwiczeniem, które nie tylko wyprowadzi Wasz zakres ruchomości nad głowę, ale również bardzo mocno pomoże w ustabilizowaniu, bo teraz znowu e, trudna sprawa. Poza tym, że ja muszę umieć tą rękę nad głowę wystawić z ciężarem, muszę jeszcze umieć ten ciężar ustabilizować, co jest w zasadzie większym problemem. Więc mamy armbar, kolejne ćwiczenie tureckie wstawanie. Nagrałem trzyczęściowy poradnik do tureckiego wstawania. Taki krok po kroku, młoteczkiem w gwozdeczek, możecie sprawdzić, również link będzie w komentarzu.
Jak mamy względnie zadbane te trzy elementy, nawet jeżeli nie mamy, to już można się powoli wdrażać w przysiad e, z ciężarem nad głową. Natomiast jeżeli je mamy, no to zadbane będzie zdecydowanie łatwiej, bo w momencie, w którym ja już mam mm, ciężar nad głową i stoję pionowo, bez problemu, no to nie ma teraz bardziej angażującego ćwiczenia dla ruchomości obręczy barkowej całej jako takiej, niż właśnie przysiad ze y, ciężarem, ze sztangą, z ketlem nad głową, ze względu na to, że on wymaga bardzo dużej ruchomości całej łopatki i stawu ramiennego w połączeniu w kooperacji. Ze względu na to, że jak już mam zadbany bardzo mocno ten przysiad i siedzę sobie elegancko na dole, nie blokuje mnie staw skokowy, nie blokują mnie biodra, gdzie to są podstawy, tak, żeby w ogóle myśleć o, o takim przysiadaniu, to jeżeli wyciągnąłem już ile mogłem mobilności z bioder i ze stawów skokowych, no to całą resztę tej mobilności będę musiał wykombinować tutaj ze stawu e, ramiennego, z obręczy barkowej. W związku z tym podstawowym ćwiczeniem, pierwszym, od którego bym zaczął, żeby się e, nauczyć przysiadu ze sztangą, czy z dwoma ketlami, czy z jednym ketlem nad głową, e, żeby Wam uświadomić poziom trudności, najłatwiejsze będzie e, przysiadanie z jednym odważnikiem nad głową, z jednym ketlem. Drugie w kolejności ćwiczenie to będzie przysiad ze sztangą nad głową, rwaniowy, czyli dość szerokim chwytem. Następnie przed wejściem na dwa odważniki skupiłbym się na zwężaniu chwytu rwaniowego i przysiadaniu w ten sposób coraz niżej. I dopiero, dopiero wtedy łapałbym się za odważniki. Jaka jest specyfika przysiadania z odważnikiem? Ano, ważne jest, bardzo fajne jest to w ketlach, że ciężar mamy wyniesiony za e, dłoń, czyli jeżeli ja trzymam tutaj odważnik, to środek ciężkości odważnika jest za moim nadgarstkiem. Dzięki temu, jak ja wystawię rękę nad głowę, to to mi daje pewną tolerancję w kwestii tego, jak daleko ja muszę wysunąć tą rękę za głowę, żeby ustabilizować ciężar nad środkiem stóp. Czyli tak jak wspominałem w każdym poradniku do tej pory odnośnie czegokolwiek, co się robi na nogach, przysiad, martwy ciąg. Ciężar ma być umiejscowiony nad środkiem stopy. To nie jest trudne, kiedy ja stoję e, pionowo i mam rękę nad głową. To się robi trudne w momencie, jak ja mam zejść i muszę tą rękę z tym ciężarem wypchnąć. I o tyle fajnie jest to robić z odważnikiem kulowym, że on wyciąga mi tą rękę trochę do tyłu i przenosi mi też ten środek ciężkości.
Ze sztangą to już nie jest takie proste, ale o tyle jest łatwiej ze sztangą przysiąść oburącz, że mamy jedną rękę dospawaną do drugiej i dzięki temu łatwiej jest się skupić nad całością tego układu. Nie skupiamy się tylko nad jedną stroną. Dzięki temu stabilizujemy równocześnie cały układ, czyli stabilizuję obie, obie ręce osobno i jedna ręka stabilizuje mi drugą. I dlatego przysiad też z odważnikami kulowymi e, dwoma nad głową jest dużo cięższy niż ze sztangą, e, bo przede wszystkim ramiona muszą być na szerokość barków ustawione, czyli nie mogę sobie złapać chwytem rwaniowym i e, tutaj nie pomaga nawet to, że, mm, że ta, ta kula wystaje za nadgarstek, a druga, drugi temat jest taki, że muszę się skupić osobno nad stabilizacją obu ramion i dlatego ta progresja wygląda w taki sposób. Tak by to wyglądało z grubsza. Jeżeli ktoś z Was ma konkretny e, problem ze swoim przysiadem nad głową, e, dajcie znać w komentarzach. Możemy spróbować e, nagrać case study w tym przypadku, czyli e, wyślesz, wyślesz mi, ty słuchaczu, który oglądasz i się zgłosisz, swoje filmy, a ja na podstawie tych filmów omówię, co według mnie leży i nagram korekcję, tudzież nagram ćwiczenia, które mógłbyś zastosować, aby ten przysiad poprawić i lepiej go przeprogresować. Tymczasem na dziś to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek. Widzimy się w kolejną niedzielę, jak Bóg da, bo e, mam urlop w przyszłym tygodniu. Jeżeli uda mi się w tym tygodniu nagrać przynajmniej dwa odcinki, to w następną niedzielę odcinek będzie. Jeżeli mi się nie uda, no to niestety będzie ten odcinek troszkę później w kolejnym tygodniu. Tymczasem nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę, jeżeli Wam się podobało, oraz zasubskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek, żeby wiedzieć, że znowu coś rzuciłem. Czołem orły!
Release the Kraken!